Konsul Generalny Rzeczpospolitej w Londynie Mateusz Stasiek wypowiedział się na antenie Polskiego Radia na temat tendencji powrotnych Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii. Polski konsul jest zdania, że między innymi ze względu na Brexit i pandemię Polacy coraz częściej poważnie myślą o powrocie z emigracji do ojczyzny. W wywiadzie przeprowadzonym podczas audycji Kierunek Polska w Polskim Radiu Małgorzata Frydrych pytała konsula generalnego Rzeczpospolitej w Londynie między innymi o to, co Polacy z U K sądzą obecnie o powrocie do ojczyzny, jakie obserwuje się tendencje wśród emigrantów. Mateusz Stasiek stwierdził, że wśród rodaków, z którymi miał dotąd styczność w U K, da się zaobserwować tęsknotę za własnym krajem i za tymi, którzy zostali nad Wisłą. Konsul podkreślił, że wielu Polaków na wyspach ogląda polską telewizję czy czyta polskie gazety i polskie portale internetowe, próbując zachować więź z ojczyzną. Jednak decyzja o powrocie dla dużej części osób wciąż pozostaje bardzo trudna, a niektórzy latami oczekują na impuls. Dziennikarka prowadząca audycję zapytała konsula, czy zgadza się on z twierdzeniem, że Polacy coraz chętniej wracają do ojczyzny z emigracji, głównie z powodu z pandemii i Brexitu. Mateusz Stasiek przyznał, że rzeczywiście zauważył w ostatnim czasie zwiększoną tendencję powrotną. Słowa konsula nie są tak zaskakujące, zważywszy na to, że Wielka Brytania przechodzi znacznie gorszy kryzys niż Polska. A wy, gdybyście mieli zamieszkać w jakimkolwiek miejscu na świecie, to gdzie byście zamieszkali i dlaczego? Komentarze są wasze, a tu macie film o tym, jak prześladowano Polaków w Niemczech. Do usłyszenia.